Cześć, mordeczki, ja jestem Smufek, a dzisiaj sobie zagram w chowanego w Minecrafcie na serwerze ljaymc.pl. Na mojej wyspie będzie chowany ja versus 10 osób i wygrany ta osoba, którą ostatnią znajdę, zgarnia pieniążki jakieś. Mordeczko, łapka w górę, sublek, dzwoneczek, komentarz, pamiętaj o subskrypcji, Instagram mój jest w opisie i Discord też, odcinki 16:00, elo, ale mam esse. <laughs> Dobra widzowie, mam 12 osób jednak na wyspie i 12 osób bierze udział w chowanym, więc pierwsza runda bez latania, macie 30 sekund i czas start. Pierwsza runda bez latania. Bez latania, mam nadzieję, że nie będą latać. Kurde, kable tutaj wszędzie mam. Dobra, robi wrażenie, ja nie patrzę, ja nawet nie wiem, ile czasu już minęło. Dobra, dajmy, że minęło 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kurde! Suba dostałem, dziękuję. I 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. I czat 30. Czekajcie, jest czas. 30 sekund. Szukam. Dobra, szukam. Pierwszą sobie ja też nie latam, żeby nie było. Pierwsza runda bez latania. Ej, ja się... A, jeszcze jedno i ja kogoś znajdę, to do stołu zapraszam. Dobra. Dobra, ej, miałem nie latać, sorry, przyzwyczajenie, dobra, skoro nie ma latania, to nie ma w prawach tam nikt wejść, więc lecimy, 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 lecimy dookoła tego, dookoła tortu i nikogo nie ma, dobra, nikogo nie ma dookoła tortu, lecimy dalej. O Jezu, mam nadzieję, że nikogo nie ma na samym dole, przy diaksach, ale dobra, mam nadzieję, że tam nikogo nie ma. Szukam i szukam, ej, tutaj nikogo nie ma, ej. Ja bym musiał sobie podoszukuję. O! <laughs> Raz, dwa, trzy, do stołu, do stołu, do stołu wszystkich tu zapraszam. Dobra, trzy osoby znalezione. Szukam dalej, nie sądziłem, że trzech naraz znajdę. A co to my tu mamy? A, jakaś dziura, okej, trzeba to załatać później. Halo, gdzie tutaj jest? Halo, halo, czy ktoś tu jeszcze jest? Czekajcie, sobie to przeskoczę. I tutaj kogoś mamy? Nie, nikogo tutaj nie ma, lecimy dalej. Ej, szczerze, troszeczkę się stresuję, że nikogo nie... Nie no, już znalazłem trzy osoby i jeszcze zostało mi 9 do znalezienia. I mam nadzieję, że jakieś gamonie mi tu nie wlazły na wyspę. Nie, ci niezaproszeni, co nie? Czekajcie, wejdźmy tam, nikogo nie będzie chyba. Wejdźmy tutaj. Gdzie oni się pochowali? Tu nikogo nie mamy. Nie mamy. Tu nikogo nie ma. Lecimy dalej, jeszcze niżej, jeszcze niżej można zejść, dobra. Jeszcze niżej zejdźmy. I tutaj też nikogo nie ma, ale mam nadzieję, że nikt nie lata, naprawdę.
Bo jak będziecie latać dziady, to się pogniewam. Ej, czekajcie, tu czekaj, jak nie magazyn, to gdzie oni mogą być schowani, co? Ej, ale co jest? Gdzie oni wszyscy są? 3 osoby z 9 znalazłem. Ej, czuję się troszeczkę taki... Ej, halo! Ja swojej wyspy nie znam? Ale Lipton. Ktoś strzela. A nie, jedzenie mnie bije. Ale ktoś strzela, ktoś strzela, ktoś strzela obok mnie. Halo, gdzieś tu ktoś tu jest? Tu są w ogóle drzwi? Dobra, nie ma wejścia do tego domku. A w tym domku, czy ktoś będzie w tym domku? O, jeszcze tam jest, zapomniałem. Dobra, jeszcze ten domek. Sprawdźmy, czy ktoś tu jest. Nie. O! Kogo to my tu mamy? Zapraszam do stołu. Ty, czy już się znalazłem? Nie wiem. Nie mam pojęcia. Ja nawet nie wiem, kto tu bierze udział w tym. Ja nie lubię... Kurde, mam expiarkę shulkerów i tak nie lubię jej, że to jest masakra. Ja ją chyba rozwalę, bo tak mnie irytuje. Dobra, sprawdźmy, czy w sklepie tutaj od Ksileksa ktoś jest. Halo, halo, czy ktoś tutaj jest? Pod stołem mamy tutaj kolejną osobę. Zapraszam cię do stołu. Czy ktoś tu jeszcze mamy kogoś? Co tu lata? Dobra, ty w tym domku już nikogo nie ma. No do stołu, typie! Jezu, ale mnie zirytował. Pisze, że do stołu jak ktoś jest znaleziony, to nie łazi po wyspie. Prosta zasada, dobra. A tu jest ktoś? Ej, gdzie oni się pochowali? Dobra, jeszcze jest expiarka, ała. Jeszcze expiarka jest, bo tutaj nikogo nie ma. O, no. Ej, co to będzie, jak będzie latanie? To będzie masakra dopiero. Mam nadzieję, że nikt nie zszedł na sam dół na diaksy, bo to będzie wtedy Lipton. Totalny, ale to będzie taka lipa. Tutaj jest ktoś, nie ma nikogo. Dobra, ja wolę sprawdzać wszystko dokładnie teraz, bo mam wrażenie. Dobra, w tym tutaj mamy kogoś. Halo, halo, nikogo nie ma. O! Halo, gdzie oni są? Ej, to jest niemożliwe, że nikogo tutaj nie ma. Tu ktoś się schował. Ej, no. To są jakieś jaja, naprawdę. Ej, to jest głupie! <laughs> Ej, to jest naprawdę głupie. Ja nie wiem, gdzie oni są. Ej, kto ma jeszcze otwartego skina, żeby do niego móc wejść? Ten. Ale czy... Nie, wy nie możecie otwierać drzwi, jak nie jesteście dodani przecież, co nie? Co tu robi pies? Nie wiem. Dobra, zobaczmy, kto jest złapany w... Nie no, 4 osoby? Niemożliwe, to gdzie reszta? Ej, nie no, mnie to już denerwuje. Gdzie jest reszta? Halo? Halo, gdzie jest reszta? Bo ja się już denerwuję. Ej, ja naprawdę zacząłem się denerwować, bo nie umiem ich znaleźć. A, jeszcze tam miałem iść zobaczyć, dobra. Jeszcze tam pójdziemy. Ale gdzie oni mogą być schowani? Masakra. Czy ktoś tu jest? Halo, halo. Mamy cię. Halo, ekłełełe, ełełe, ekłełełe. <laughs> Mam cię. Znaleziony, znaleziony. Hy, dobra, lecimy dalej. Czy kogoś tu mam? Nie, tu nikogo nie ma.
A tutaj też nikogo nie ma. Dobra, dobra. Tu ktoś jest? Rampik. <laughs> Dobra, a czekajcie, dobra, kto jeszcze został? Truskawcia? Nie no co? To jest niemożliwe, że tyle osób zostało jeszcze. Ej, czuję się oszukany w jakiś sposób. Nie wiem, co oni robią, chyba na sam dół zeszli. Przecież to jest niemożliwe, tu nie ma gdzie się schować indziej niż w tych miejscach, w których byłem. <gasps> Jeszcze ta dziura. Gdzie ona była? Ta, o tym zapomniałem. Dobra, tu na bank ktoś będzie. Tu ktoś jest? Halo, halo, halo. I nie ma... O, mamy dwie osoby, Gruszka i... Nie wiem. Kto, ale ktoś tam jeszcze, dobra, mamy dwie osoby znalezione. Grucha. Dobra, Sand i Gruszka, dobra. Ci znalezieni, czy ktoś tu jeszcze jest? Nie ma, dobra, dobra, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Czy tutaj, o, tutaj, nie. Czy jest tam jak kto by miał wejść tam do środka? Nie. Dobra, ile osób jest? Bo ja już nawet nie wiem, czekajcie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Osiem. Ile osób było? 12. 9. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. 2, 9 to Skaweczka i Dawidek. Kurde, gdzie oni się mogą być schowani? Pod wodą? Ej, to jest dobre. Dobra, jeszcze trzy osoby. Trzy osoby do znalezienia. I... Jaka Ewka? Niemożliwe, że kurde, ludzie powbijali już se z dupy i nie lubię czegoś takiego. Ale mogłem listę zrobić jakąś, ale jestem głupi. Znaczy głupi. Ej, nie, no dobra, schodzę niżej, jak tutaj ktoś będzie i tutaj nie ma prawa ktoś, nie ma prawa jak oni tu mieli wejść. Ja się chyba poddaję. Ej, no gdzie oni się schowali? Ja już zacząłem nawet latać, bo tu... Ej, nie no. Jakaś podpowiedź, kurczę. Bo ja nie wiem, ja nikogo nie umiem już znaleźć. Zostały mi trzy osoby chyba. Więc daliby jakąś podpowiedź. Są na wyspie, co podpowiedź? Okej. U góry wyspy są, ta? Okej, to coś niby daje, niby nie. Tu nikogo <laughs> nie ma. Ej, nie lubię szukać, bo się szybko irytuję, że kogoś nie znajduję. Widzę deski, no chłopie, dzięki za podpowiedź. Cała wyspa to jest w deskach. <laughs> Gdzie on mógł się schować? Tam desek nie ma. To jest ten domek jedynie jeszcze. Ale nie, do góry nie ma jak się schować, okej? <laughs> Ej no. Kule bele.
Gdzie oni są? Ty, tu jest otwarte. O, Dawidek, ja myślałem, że ta szyba jest zamknięta. Dobra, lecimy dalej. Dobra, ten domek mamy ze sobą. Zostały jeszcze chyba dwie osoby. Tylko nie mam pojęcia gdzie. A, jedzenie mi się zaś kończy, dobra. Zostały mi trzy osoby chyba, albo dwie, nie wiem. Nie no, tak u góry by nie wleźli, tak? No nie. Shadow! Ale skryta! Ej, ej, halo. Shadow. No Shadow! Ty awku jeden, nie zgłoszę cię. <laughs> Dobra, skoro Shadow znaleziona, to jeszcze dwie osoby. O, <laughs> dobra, Shadow znaleziona, tutaj 2-9 znaleziony. Ja przecież tędy leciałem, chodziłem tędy. Dobra, czekaj, musimy sprawdzić tak. Raz, dwa. Kurde, nie latajcie. Raz, dwa. No przestańcie się ruszać! Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. No jakim cudem? 11 nagle, co? Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Jeszcze Shadow 11, czyli zostało jedna osoba? Jak oni jeszcze? Kurde, jeszcze dwie osoby? Truskawcia i Ewka. Truskawcia i Ewka, truskawcia i Ewka, truskawcia i Ewka. Tu byłem. Halo, truskawcia i Ewka, truskawcia i Ewka. Truskawcia i Ewka, truskawcia i Ewka. Truskawcia i No gdzie oni są? To jest niemożliwe. Przecież to jest jakiś hit. Widzicie ich tu, bo ja ich nie widzę. W tym sianie? O! Truskawcia, dobra, Ewka wygrał, dobra. Dobra, Ewka wygrywa, Ewka wygrał. Wygrał, wygrał tutaj chowanego. Ajajaj. Jej, zobacz, gdzie jestem, gdzie on jest, co niby? Halo, gdzie jesteś? Dobra, tepamy do tutaj TPA FK. Ale ciekawy sposób na schowanie się w pszenicy, naprawdę. A FK jest gdzie? A co ja mówiłem? Tam na pewno nikt nie wejdzie. Oh. Dobra widzowie, dzięki za obejrzenie odcinka. Jeśli chcecie drugi odcinek schowanego albo z jakiejś innej giereski, to mordeczko łapka w górę, sublek, dzwoneczek i pamiętaj, żeby wejść na mojego Instagrama i żeby zalajkować filmik. Dziękuję za obejrzenie i widzimy się już jutro o godzinie 16. Narka!